Gazeta. Niegdyś główne źródło informacji, nowinek na temat interesujących nas zagadnień i wspaniały sposób na spędzanie wolnego czasu. Obecnie rolę gazet i magazynów przejął internet. Z roku na rok zamykane są kolejne kioski, a setki wiat, których jeszcze 10 lat temu witryny wypełnione były radosnymi, kolorowymi okładkami, gniją i niszczeją na naszych oczach. Owe tytuły traktowały na najróżniejsze tematy. Można by wręcz powiedzieć, że jeszcze te parę lat temu każdy amator znalazł idealne czasopismo dla siebie. Smartfony wciąż były nowością, na którą niewiele osób mogło sobie pozwolić i stanowcza większość Polaków dalej korzystała z telefonów klawiszowych. Więc gdy chcieliśmy zabić trochę czasu podróżując tramwajem do domu, stawały się one naszym najlepszym przyjacielem. Obecnie o wiele wygodniej jest po prostu wyszukać interesujące nas informacje, używając smartfona. Poza tym, kto wydałby pieniądze na coś, co w internecie można zobaczyć całkowicie za darmo? Nie musząc iść do kiosku, zastanawiać się, na jaką gazetę akurat mamy ochotę i żałować, gdy okazało się, że to wydanie było akurat nieciekawe. Jednak czasopisma nie znajdowały swoich zwolenników wyłącznie wśród dorosłych. Za szybą każdego kiosku znaleźć mogliśmy także liczne gazetki dla milusińskich i małolatów o przeróżnych zainteresowaniach. Kolorowe wydania były niegdyś obiektem pożądania każdego dzieciaka, w tym i tych, którzy od najmłodszych lat uosabiali się z popularną sześcienną grą. Gdy patrzymy na takie czasopismo, raczej potraktujemy je z przymrużeniem oka. Dziś, gdy każdy nastolatek ma przy sobie smartfon niemalże non-stop, nikt nie wyobraża sobie chyba oglądania śmiesznych obrazków w gazecie. Jeśli szukasz paczki tekstur czy nowych modów do Minecrafta, zgaduję, że papierowe pisemko również nie będzie twoim pierwszym wyborem. Te pstrokate magazyny mają jednak w sobie pewien czar. Ten sam, który nie pozwala nam wyrzucić ich całej kolekcji zalegającej od lat w odmętach szuflady. Czy jednak takie gazetki mają jeszcze rację istnieć w obecnej erze smartfonów? Jak poradziły sobie z próbą czasu? I co takiego zawierały, że za młodości dosłownie każdy za nimi szalał? Postanowiłem więc na własną rękę przyjrzeć się temu fenomenowi bliżej i samemu udać się do kiosku, by przekonać się, co też kryje się za tymi kolorowymi okładkami, od których dawniej dzieciaki nie mogły oderwać wzroku.
A w podróżach na głowie staje czas, by z filmu życia wziąć, co się da.
Odwiedziłem więc kilka okolicznych kiosków i popytałem tu i tam o najnowsze wydania Minecraftowej prasy. W sumie to chyba po raz pierwszy od naprawdę długiego czasu trzymałem w ogóle gazetę w rękach, przez co też odłożyłem telefon na dłużej niż kilka minut.
Po co pogania życia wóz w taki pośpieszny czas? Już na bezdrożach żółty kurz gubi twój ślad. Po co poganiasz życia wóz, znając podróży kres? Nie zapamiętasz żadnej z dróg, jaki cel, jaki sens.
Zobaczmy zatem, co udało nam się znaleźć i z czym to się wszystko je.
O kurwa.
Na naszym polskim rynku w dziale minecraftowej prasy możemy wyróżnić trzy tytuły. Pierwszym z nich jest Crafter, dwumiesięcznik wydawany od września 2015 roku przez niemieckiego pochodzenia wydawnictwo Bayer. Każdy numer, według producenta, posiada równo 88 stron, prezentujących, jak w pełni wykorzystać ogromny potencjał tkwiący w Minecrafcie. Drugim magazynem na naszej liście jest Minecraft, także dwumiesięcznik, ukazujący się gdzieś od końcówki 2016 roku. Wydawany przez tą samą firmę co Crafter, na swoich łamach ukazuje podstawy grania w Minecrafta, przez co skierowany jest raczej do młodszych odbiorców. Ostatnim z tej listy jest czasopismo LEGO Minecraft, również dwumiesięcznik, który zadebiutował początkiem 2020 roku. Odpowiedzialne jest za niego wydawnictwo Blue Ocean, także z niemieckimi korzeniami, a na 36 stronach opowiada śmieszną, komiksową historyjkę, przerywaną różnymi łamigłówkami. Ta gazetka ma jednak o wiele więcej do zaoferowania, gdyż do każdego z jej numerów dołączony jest mały zestaw LEGO Minecraft, zawierający charakterystyczne postacie i elementy z sześciennego świata. Jednak co tak naprawdę znajdziemy w takiej gazetce? No bo co oznacza odkrycie pełnego potencjału Minecrafta? Czyżby redakcja tych gazetek znała jakieś tajne sekrety, o których nie wiemy? Okej, poczekaj, bo to trzeba sobie rozrysować. Na każdego pająka przypadają dwa creepery. 10,28 pająka? Nie, nie, czekaj, gdzieś zrobiłem błąd.
Zaokrąglij do 10.
To było najlepsze 12 minut naszego życia. Oczywiście nie będę czepiać się tu dziecinności tych gazetek. W końcu, tak jak sam wspomniałem, to właśnie oni są docelową grupą redaktorów. Zawarte w nich łamigłówki, komiksy czy żarty z pewnością ucieszą młodszego fana Minecrafta. Zamiast tego skupmy się na stronach, które są przystosowane dla trochę starszych czytelników. Dla przykładu, w najnowszym na moment nagrywania wydaniu Craftera twórcy postanowili zamieścić garść wiadomości o nowym mobie, jakim jest Bryza, który zawita do Minecrafta w aktualizacji 1.21 w czerwcu tego roku. Redaktorzy zawarli także solidną porcję informacji o formatowaniu tekstu za pomocą kolorów i nie tylko. Felieton zatytułowany Pamiętnik Żółtodzioba, opowiadany z perspektywy nowego gracza, odkrywającego dopiero tajniki Minecrafta, przypomni nam nasze początkowe zmagania z tą grą, natomiast sekcja komend przedstawi nowicjuszom najważniejsze polecenia, które ułatwią im pracę w trybie kreatywnym. Przejdźmy teraz do magazynu Minecraft, w którym to znajdziemy krótki pamiętniczek z testowania tegorocznego zwycięzcy Mobvote'a, co na pewno ułatwi graczom, którzy nie śledzą najnowszych wydarzeń ze świata gry, zapoznać się z nowym zwierzątkiem. Nie zabrakło tu także sekcji przedstawiającej masę gadżetów, których ceny zwalą z nóg niejednego rodzica. No bo proszę was, 91 zł za notatnik? Ja wiem, że logo Minecrafta, ale to bez przesady, to są kartki.
Spięte w zeszyt. W każdej z tych gazetek na środkowych stronach znajdziemy kilka plakatów, które po wyrwaniu ze zszywek mogą zdobić nasz pokój, a także, tak jak już wspominałem w intro, wyselekcjonowane przez redakcję najbardziej kreatywne mapy oraz teksturpaki, które odświeżą trochę wygląd naszych sześcianów. No i oczywiście memy, jak mogłem o tym zapomnieć. Dziesiątki stron poświęconych w całości tym śmiesznym obrazkom. Niekiedy suche, część z nich widzieliśmy już setki razy, jednak i potrafią wśród nich znaleźć się prawdziwe perełki. Dobra, okej, starczy już może o redakcyjnej części gazety. Podczas przygotowywania tej części filmu, moją uwagę przykuł jednak jeszcze jeden fragment gazetki. Otóż kilka ostatnich stron Craftera zostało powierzone jego czytelnikom, a znaleźć możemy tam sekcję zdjęć, screenów i listów z pytaniami. Zacząłem się wówczas zastanawiać, jak trudne może być zrobienie pracy na tyle dobrej, aby ukazała się w następnym wydaniu czasopisma. Do wydania następnego numeru zostało kilkanaście dni, więc na wysłanie mojego zgłoszenia powinienem mieć jeszcze trochę czasu. Postanowiłem więc odpalić mój stary dysk i zrobić kilka screenów moich starych światów, po czym wysłać je do redakcji Craftera. Na wyniki moich zgłoszeń będziemy niestety musieli jeszcze trochę poczekać. Crafter, Minecraft i Lego Minecraft to czasopisma, które po dziś dzień możemy spotkać w kioskach i księgarniach. Rozmawiając jednak o minecraftowych gazetkach, warto wspomnieć także o tych tytułach, które niestety już na zawsze zniknęły ze sklepowych półek. Przykładem takiej gazetki może być magazyn MineWorld. Odpowiedzialne za nią wydawnictwo Edipress Holding SPZO zostało zlikwidowane w maju zeszłego roku. Alicja Modrzelewska-Warec, były prezes polskiego oddziału wydawnictwa, tłumaczyła wówczas swoją decyzję ogromnym wzrostem cen papieru, a także trendem spadkowym w sprzedaży prasy. Pomimo iż jej spółka została wykupiona przez firmę Burda Media, w ich portfolio na próżno szukać jednak starego MineWorlda. Czasopismo to miało bardzo podobną treść do Craftera czy Minecrafta. Spośród nich wyróżniają jednak sekcja herosów Minecrafta. Jak pisze o niej redakcja, w tym dziale prezentujemy znane i lubiane postaci związane z Minecraftem. Popularni youtuberzy, znani twórcy i osoby maczające w produkcji Mojang odpowiadają na nasze pytania, a my prezentujemy ich pracę. W numerach, które znajdują się w kolekcji jednego z moich kolegów, możemy znaleźć m.in. wywiad z Gplayem, Kitty Bellą, Witem, Ogryskiem, czy fotorelację trasy Dealerka i Critsusa po Polsce, podczas której spotkali prawdziwy tłum swoich fanów. Swoją drogą całkiem słabo zestarzało się podpisanie Wita gościem nie do wykopania, nie sądzicie? A szkoda, bo to one wyróżniały gazetkę na tle innych. Czego nie można powiedzieć o oficjalnym Minecraftowym magazynie. Tak, choć niewiele osób o tym wie, przez jakiś czas Mojang wydawał w Polsce oficjalną gazetkę o ich grze, o tej samej treści co nieoficjalne pisemka. Chciałem powiedzieć tu coś więcej, jednakże nie ma ona do zaoferowania nic innego, poza faktem, że jest oficjalna. Cóż, pomimo początkowo ogromnego sukcesu, Minecraftowe gazetki odchodzą już pomału w niepamięć. Powrotu do łask czytelników, tak jak zresztą w przypadku większości gazet, magazynów i czasopism, zdecydowanie nie ułatwia gwałtowny rozwój internetu na przestrzeni ostatnich lat. Dzięki niemu dostęp do dowolnych informacji stał się o wiele szybszy i wygodniejszy niż czekanie nieraz kilku miesięcy na następny numer periodyka. Gdy twórcy tacy jak Slice Slime czy TGMI przedstawiają nam nowości z gry, często nawet i tego samego dnia, w którym je wprowadzono, wiadomości przedstawione w gazetce ponad miesiąc później nie są dla czytelnika niczym nowym. Natomiast rozwój stron takich jak Planet Minecraft Modrinth, CurseForge, a także kanałów utalentowanych mapmakerów czy artystów sprawia, że te kilka paczek tekstur i modów są niczym w porównaniu z tysiącami treści oferowanych przez te strony. Jeśli jednak weźmiemy pod uwagę, jak okropne treści potrafią się czasem kryć za tą kolorową, kreatywną grą, czyhając tylko aż natrafi na nie nieświadome zagrożeń w sieci dziecko, cieszę się, że takie gazetki nadal istnieją, jako bezpieczniejsza alternatywa dla najmłodszych i najbardziej narażonych na zagrożenie w sieci graczy. Dlatego, gdy następnym razem będziecie przechodzić obok jeszcze działającego kiosku, zatrzymajcie się na chwilę i rozejrzyjcie się za czasopismem na wasz ulubiony temat. Jeśli wasze młodsze rodzeństwo interesuje się Minecraftem, może dobrym prezentem będzie prenumerata takiego czasopisma. Kioski i gazetki są piękną tradycją, która przez brak wsparcia ze strony kupujących niestety odchodzi już do lamusa. Zresztą, tak jak i masa innych miejsc, które tak mocno kojarzą nam się z dawnym, prostszym życiem, zanim zielone molochy opanowały polskie ulice wraz z tym całym bezdusznym korporacyjnym szumem.